Zadra i będziemy mieli komplet. Mamy komplet w maszynie startowej, czekamy na sygnał do startu. I uwaga, gonitwa się rozpoczęła. Tam od razu do przodu przesuwa się po starcie Jarek Star, obejmuje wyraźne prowadzenie zaraz po wyjściu z maszyny startowej. Na drugim miejscu jest Irpień, na miejscu trzecim Szansonistka, na czwartym Umań i Zadra razem z Lisabon zamykają stawkę. Jeszcze 1600 metrów pozostało do celownika. Dość szybko nam się rozciągnęła stawka tego wyścigu. Dwa konie wyraźnie prowadzą. Są to Jarek Star oraz Irpień. Za nimi jest dość spora przerwa. Mają jeszcze niecałych 1400, nawet już bliżej 1300 metrów do celownika. Na miejscu trzecim galopuje Szansonistka, tuż za nią jest Umań. Za tym koniem kolejny spory odstęp i na miejscu przedostatnim jest Zadra i na ostatnim z wyraźną stratą jest Lisabon. I już pierwsze konie wchodzą w zakręt. Są to galopujące z przodu Jarek Star oraz Irpień, chociaż Irpień już zaczyna wyraźnie słabnąć, doganiają go pozostali uczestnicy, a Jarek Star utrzymuje swoje wysokie tempo, jakie narzucił od samego startu i prowadzi z dużą przewagą nad Irpieniem. Jarek Star zbliża się do wyjścia na prostą finiszową, Irpień na drugim, Szansonistka na trzecim, na czwartym jest Umań i ta czwórka ma wyraźną przewagę na 500 metrów przed celownikiem. Jarek Star prowadzi, jego pozycja na ten moment wydaje się niezagrożona, ma bowiem wypracowaną wcześniej bardzo dużą przewagę. Na drugim wciąż utrzymuje się Irpień, na miejscu trzecim jest Umań, dalej Szansonistka, ale jeszcze tylko 220 metrów do celownika. Jarek Star lekko galopuje, on tutaj nie ma konkurencji. Jak na biegu treningowym Jarek Star rozgromił po prostu rywali i zwycięża w tym wyścigu. Jarek Star wygrywa, na drugim miejscu Irpień, na miejscu trzecim Umań, na czwartym Szansonistka, na piątym Lisabon i na szóstym miejscu Zadra. Oznaczony numerem piątym ogier Jarek Star, trenowany przez Marlenę Stanisławską, dosiadany przez jokeja Sanzhara Abaeva, zwycięża w gonitwie szóstej. Tradycyjnie zaczekajcie Państwo na oficjalny wynik zatwierdzony przez Komisję Techniczną.
Dekoracja zwycięzców oczywiście odbędzie się.